Kochani, w ostatnim czasie dostałam od Was całkiem sporo wiadomości, w których piszecie, że borykacie się z nadmiarem takich niechcianych, trudnych i silnych do opanowania emocji. Przez co doświadczacie takiego wewnętrznego chaosu. Dlatego dziś opowiem Wam na przykładzie historii Magdy, skąd się biorą problemy z nieumiejętnością poradzenia i niemożnością zapanowania nad tymi właśnie trudnymi uczuciami, a także co możecie tym zrobić, a więc jak możecie nauczyć się radzić sobie z takim właśnie wewnętrznym chaosem. Nazywam się Ewelina Brzostowska, jestem psychologiem, psychoterapeutą w trakcie szkolenia, a także praktykiem metody Eternal Family Systems. Pomagam żyć w zgodzie, żyć w zgodzie ze sobą, ze swoimi uczuciami, a także z innymi ludźmi. Najpierw opowiem Wam kilka słów o dzieciństwie Magdy, abyście zobaczyli, jaki związek mają jej wczesnodziecięce doświadczenia z obecnie doświadczanymi przez nią problemami z regulacją i radzeniem sobie z uczuciami. Magda wychowała się generalnie w na pozór spokojnej i normalnej rodzinie, ponieważ nie doświadczała ani przemocy fizycznej, nie było żadnych używek, uzależnień w jej rodzinie, a także jej rodzice interesowali się ogólnie swoimi dziećmi. Pewnie zastanawiasz się, co wobec tego mogło zabraknąć Magdzie w tym na pozór normalnym dzieciństwie. No właśnie czego? Pewne wspomnienie Magdy, z którym się z Tobą teraz podzielę, odpowie Ci na to pytanie. Magda w wieku 7 lat wróciła pewnego dnia ze szkoły. Tego dnia z koleżanki z klasy wyśmiewały się z niej, a także jej dokuczały z powodu pewnej niefortunnej wypowiedzi Magdy na jednej z lekcji. Magda czuła się przez to bardzo smutna, upokorzona i zawstydzona. Kiedy weszła do domu, skierowała się do swojego taty, który właśnie oglądał telewizję. Chciała się z nim bardzo podzielić tym, co ją przykrego spotkało w szkole. Niestety tata, nieświadomy w ogóle tego, co się wydarzyło, sam zmęczony po pracy, powiedział, żeby mu nie przeszkadzała. Chwilę później z zakupów wróciła Magda mamy, której udało się powiedzieć, co się stało. Mama jednak zareagowała na całą sytuację takimi słowami. Nie przejmuj się koleżankami, przecież nic wielkiego się nie stało. Pamiętaj, musisz być silna, skup się lepiej na dobrych stopniach i nie zawracaj sobie głowy takimi błahostkami.
A teraz sytuacja z obecnego życia Magdy. Magda jest na urlopie macierzyńskim obecnie i wychowuje dwójkę małych dzieci. Jej mąż dużo pracuje, żeby zapewnić jak najlepszy byt i warunki do życia swojej rodzinie. Magda czuje się przemęczona, a także bardzo tęskni za kontaktami towarzyskimi. I kiedy jej mąż wraca z pracy, idzie odpocząć przed telewizją po ciężkim dniu. Magda w tym czasie zajmuje się pewnymi obowiązkami takimi domowymi, które musi zrobić. I kiedy już udaje jej się uśpić dzieci i ogarnąć to wszystko, podchodzi i siada do męża. Chciałaby z nim po prostu porozmawiać, zapytać się, jak minął mu dzień, a także podzielić się swoim dniem. Niestety jej mąż nie jest świadomy, jak bardzo samotna czuje się jego żona i nie wykazuje zbytniego zainteresowania tym, co mówi Magda. Co prawda odpowiada jej zdawkowo na pewne pytania, wciąż jednak nie odrywając wzroku od telewizora. Jak myślisz, jak czuje się w tej chwili Magda? Magda czuje się smutna, niezrozumiana, nieważna i niekochana. Dokładnie tak samo, jak czuła się w dzieciństwie. A jej mąż nieświadomie otworzył starą i niezagojoną ranę. Wyobraźcie sobie, że te wszystkie wrażliwe uczucia, których doświadcza teraz Magda, są zawarte w tej małej papierowej kulce. Zastanówmy się jednak teraz, co Magda może zrobić ze swoimi bolesnymi i trudnymi uczuciami, których obecnie doświadcza. Magda zwykle reaguje w następujący sposób. W pierwszej chwili wpada w złość, myśląc sobie: nie mogę na niego liczyć, jestem dla niego nieważna. I wychodzi urażona do drugiego pokoju. A więc Magda do tych pierwotnych, bolesnych uczuć, które są tutaj zawarte, dochodzi dodatkowo złość, wściekłość wobec męża, a także poczucie krzywdy. Po chwili, kiedy złość już nieco opada, Magda karci się za swoje uczucia, myśląc sobie: nie lubię tak się czuć, nie powinnam tak się czuć, chcę się tego pozbyć. I tak oto dochodzi Magdzie uczucie niechęci i złość na siebie z powodu tego, co czuje. Następnie tak przez krótką chwilę pojawia się taka myśl, że może powrócić do męża, powiedzieć mu, co się stało, jak Magda się czuje. Ale chwilę później pojawia się jeszcze jedna myśl, bardziej silna, która Magda sobie wówczas myśli: nie mogę sobie pozwolić na słabość, muszę być silna. I w ten oto sposób Magda wypiera, tłumi i lekceważy swoje uczucia, w związku z czym czuje wstyd i bezsilność.
Widzisz, tych uczuć się cały czas zbiera. W tej chwili generalnie Magda zaczyna się już nieco gubić w swoim emocjonalnym chaosie, w związku z czym zastanawia się, czego ja się tak w ogóle czuję, co jest ze mną nie tak. Inni lepiej przecież sobie radzą ode mnie. I tak oto pojawiają się kolejne uczucia. Złość na siebie, lęk, strach i znowu wstyd. I oto tego zrobiło się już w tej chwili za wiele dla Magdy. Czuje się już totalnie przytłoczona swoimi uczuciami i jak to w zwyczaju bywa, po raz kolejny sięga po słodycze, które na chwilę pomagają jej oderwać się od tych trudnych emocji, a więc nie czuje przez jakiś czas tej kulki i doznaje ulgi. Po pewnym czasie jednak emocje wracają, kulka wraca. A Magda czuje się teraz dodatkowo winna z powodu tego, że po raz kolejny sięgnęła po słodkie, pomimo że już tyle razy sobie obiecywała, że więcej tego nie zrobi. Tak więc Magdzie dochodzi poczucie winy, znowu wstyd, a także bezsilność, ponieważ Magda nie ma zaufania do siebie i nie wie, jak w inny sposób mogłaby sobie poradzić i zareagować. Jak widzisz, Magda w tej chwili doświadcza generalnie bardzo dużo trudnych uczuć. Widzisz, ona reprezentuje, ta kulka jest naprawdę spora. I ona naprawdę sobie nie wie, jak mogłaby sobie poradzić. Jak widzisz, ta droga, którą obrała Magda, prowadzi donikąd. Tych emocji mogłoby być jeszcze, jeszcze więcej, gdybyśmy jeszcze kolejnie dalej sobie to śledzili. Gdyby Magda jednak nie poszła drogą takich reakcji, to kulka trudnych i tych bolesnych uczuć wciąż miałaby taki rozmiar. Co jednak Magda może teraz zrobić, aby ta kulka wróciła do rozmiaru tej małej? Już Wam mówię. Po tym jak Magda zjadła słodkie, zamiast karcić się za to, mogłaby powiedzieć: ok, postąpiłam nierozsądnie, zjadając słodkie. Nie jestem wcale, ale wcale to z tego dumna. Jednak jestem bogatsza o nowe doświadczenie i wiem już teraz na 100%, że droga ta, a więc droga unikania uczuć prowadzi donikąd i powoduje jeszcze więcej problemów i jeszcze więcej bolesnych i trudnych uczuć. Mogę wykorzystać jednak to doświadczenie, aby nauczyć się lepiej radzić ze swoimi uczuciami. Dzięki temu Magda pozbywa się tej warstwy, zamiast poczucia winy, wstydu uzyskuje nadzieję, a także motywację do zmiany, żeby coś z tym zrobić.
Kolejna warstwa. Magda zamiast zastanawiać się, co jest z nią nie tak, może powiedzieć: jestem tylko człowiekiem. I podobnie jak inni doświadczam trudnych uczuć. Nie ma w tym nic złego ani nienormalnego. Mogę jednak traktować siebie z życzliwością, ze zrozumieniem, z troską, po to, aby poczuć się lepiej. Magda wówczas uzyska ukojenie, a także zaufanie do siebie. Kolejna warstwa. Magda, zamiast starać się być silną i nie pozwalać sobie na słabość, może powiedzieć do siebie: nie ma nic złego w doświadczaniu bolesnych uczuć. Nie świadczy to o tym, że coś jest ze mną nie tak. Przecież w końcu wszyscy doświadczamy od czasu do czasu poczucia takiej słabości. Nie ma nic złego także w tym, aby prosić o pomoc innych ludzi. Każdy potrzebuje troski ze strony drugiego człowieka. Magda wówczas może wrócić do męża, wytłumaczyć mu, dlaczego zareagowała w taki sposób, a także powiedzieć, że poczuła się zlekceważona, kiedy na nią nie patrzył i że ona potrzebuje po prostu bardzo jego uwagi. Magda wówczas mogłaby uzyskać poczucie sprawczości i możliwość otrzymania zrozumienia od męża. Kolejna rzecz. Zamiast chcieć pozbyć się uczuć i osądzać się z powodu doświadczanych emocji, Magda może powiedzieć sobie: choć nie podoba mi się do końca to, co czuję, to mogę to znieść. Bo i tak nie jestem w stanie się pozbyć tego uczucia. A skoro ono tam jest, to mogę mu zrobić miejsce, pamiętając, że każdy człowiek doświadcza tego typu uczuć od czasu do czasu. Wówczas Magda zyskałaby akceptację siebie i akceptację siebie, zrozumienie, a także uprawomocnienie siebie. To jest bardzo ważne w kontekście właśnie radzenia sobie z uczuciami. I zamiast obrażać się na męża i reagować na niego złością, więc pozbywając się kolejnej warstwy, Magda może dopuścić do siebie te oto pierwotne, wrażliwe uczucia. To jest smutek, poczucie bycia nieważną, niezrozumianą i niekochaną. Pamiętając o tym, że zachowanie męża dotknęło jej starej, niezagojonej rany, która tam w środku jest cały czas wciąż, która powstała jeszcze w dzieciństwie, a którą cały czas dźwiga jej dziecięca część. I gdyby Magda poświęciła temu uczuciu, tej swojej dziecięcej części, której dźwiga to uczucie, swoją obecność, uwagę, a także taką pełną współczucia, troskę i zrozumienie, ta kulka, ona mogłaby dosłownie się rozpuścić, poczuć taka zaopiekowana i ona by była już tak malutka, że Magda by mogła funkcjonować z nią. I wówczas, kiedy ona by zadbała w pierwszej kolejności o siebie, uspokoiłaby się dzięki temu i potem mogłaby pójść do męża, porozmawiać z mężem, ale w taki otwarty sposób, bez złości, bez urazy Jak ważny jest dla niej wspólny czas na rozmowy, na wzajemną bliskość i wspólnie zastanowić się, pomimo tylu obowiązków, jak oni mogą wygospodarować czas tylko dla siebie. Wówczas Magda zyskałaby przede wszystkim współczucie i ukojenie własnych uczuć, w sensie nauczyłaby się tego robić, ofiarować sobie tą opiekę, kiedy czasem z różnych przyczyn inni ludzie, w tym mąż, nie są w stanie jej poświęcić wystarczającej uwagi. A także to by pozwoliło jej, aby znaleźć rozwiązanie i na tą wspólny czas z mężem, a dzięki temu ich emocjonalna więź mogłaby się rozwinąć. Jak widzisz, kiedy doświadczasz bolesnych uczuć, tych uczuć, których doświadczamy wszyscy, podobnie jak Magda, masz dwie drogi wyboru. Gdybyś chciał lub chciała nauczyć się wybierać tą lepszą, pełną życzliwości i współczucia drogę wobec siebie, to ja zapraszam Cię do mojego kursu online Zrozum i uspokój swoje emocje. W kursie tym krok po kroku przeprowadzę Cię ku lepszej, bardziej przyjaznej relacji ze sobą, a także właśnie ze swoimi uczuciami, które zasługują na to, aby się nimi zaopiekować. I link do tego kursu online znajdziesz pod tym nagraniem. Ja Cię serdecznie zapraszam.